Dzień dobry, to znowu ja i e, chciałem dzisiaj zacząć rano, bo na popołudniu mam inny materiał, mam wenę. Chciałem zacząć dyskusję odnośnie filtrów cząstek stałych Scania nowej generacji. E, co to jest, z czym to się je, czy, czy to w ogóle trzeba wymieniać, czy to przecież to jest tylko element katalizatora? O co w tym chodzi? No to e, zapraszam do lektury. Filtr cząstek stałych to nic innego jak mm, następny katalizator, który ma wychwycić jak najwięcej cząstek stałych. E, moim zdaniem, krótko na temat, czyli taki filtr powinno się wymieniać między czterysta tysięcy kilometrów. Czy należy czekać do tego, żeby kontrolka się zaświeciła? Nie. Co on obciąża, jeżeli się już kontrolka zaświeci? Najbie-, najbardziej turbinę i silnik, ponieważ te spaliny nie mają gdzie uciekać. Em, Co robimy z takim filtrem cząstek stałych? Samochód przejeżdża czterysta tysięcy, wyciągamy go, dajemy do profesjonalnej firmy, która nam go wypierze, lub wymieniamy na taki wyprany, lub wymieniamy na nowy, w zależności, em, jakie mamy na to fundusze. Te prane jak najbardziej działają, my robimy takie jeden po drugim. Em, Co jeszcze chciałem powiedzieć? Ważną rzeczą jest, że po wymianie takiego filtra cząstek stałych w samochodzie trzeba go po prostu zaadoptować po to, żeby nasz mądry komputer wiedział, że taki filtr został wymieniony. I jeszcze jedna najważniejsza rzecz, którą nie chciałem do siebie dopuścić, dopóki nie byłem na szkoleniu w Belgii. Dlaczego serwisy A S O chcą, e, gdy ktoś zajeżdża z takim błędem właśnie od filtra cząstek stałych, wymieniać wtryskiwacze paliwa? No, byłem mocno zszokowany dlaczego, ale dowiedziałem się dlaczego, ponieważ to jest główny powód ich zapychania się, czyli niesprawny układ paliwowy. Co możemy zrobić z takim układem paliwowym? No możemy wymienić sześć wtryskiwaczy albo je po prostu wyczyścić układ paliwowy, spróbować wyczyścić układ paliwowy, bo też nigdy stuprocentowej pewności nie mamy. E, dlatego, e, częsta wymiana filtrów paliwowych i dobrej jakości paliwo są jak najbardziej na tak dla filtra cząstek stałych. Co jeszcze więcej możemy powiedzieć o filtrze cząstek stałych? Że źle się go wyciąga w Scanii nowej generacji, ponieważ my zawsze usuwamy zbiornik paliwa, mamy do tego ściągacz i później, e, przyrząd do montowania go. E, takie samochody jak Mercedes czy Volvo, bardzo fajnie z boku się to wyciąga i pamiętajcie, żeby o nie dbać, ponieważ one się Wam później odwdzięczą niskim spalaniem, czyli mamy wyższe spalanie, jeżeli filtr cząstek stałych jest już zabity, zatkany. E, i również Wasza turbosprężarka będzie działała tak jak należy i na pewno, e, wydłuży jej życie. E, czysty i drożny filtr cząstek stałych. Pozdrawiam i wieczorem kolejny film z fajnego testu, który zrobię na słoikach. Bajo!